Baronski kanał OnlyGames kropka p l, witajcie w kolejnym materiale, tym razem recenzja Need for Speed Heat, czyli wersji z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dlaczego tak późno ta recenzja? Ano dlatego, że niebawem będę Wam dostarczał recenzję Hot Pursuit Remastered, czyli najnowszej odsłony Need for Speeda, która została dopiero co wydana. No a przed jej, y, ogrywaniem zaliczyłem także Need for Speed Heat, no i postanowiłem, że podzielę się z Wami w końcu swoimi wrażeniami, jeszcze właśnie przed publikacją Hot Pursuit. E, muszę powiedzieć, że po Payback, czyli po odsłonie z dwa tysiące siedemnastego roku, byłem mocno rozczarowany, to znaczy tamtą odsłonę uznawałem za totalną tragedię. Dla mnie to jest, nie wiem, trzy na dziesięć, cztery na dziesięć może w porywach. E, kulało w niej właściwie wszystko, no już pomijam pewną losowość, ale słaby model jazdy, puste miasto, beznadziejna moim zdaniem fabuła, tragiczne dialogi i równie słaby dubbing polski. No masa rzeczy tam nie grała, no i co prawda swego czasu zamierzałem wam dostarczyć recenzję, natomiast stwierdziłem po jakichś dwóch, trzech godzinach grania, że no nie, no nie będę się aż tak męczył tylko po to, żeby nagrywać recenzję. Odpuściłem sobie tamten tytuł. No i byłem bardzo niemile zaskoczony, bo w dwa tysiące piętnastym roku, y, ukazywał się również Need for Speed o tytule Need for Speed po prostu, którego recenzję możecie znaleźć na moim kanale. No i to była naprawdę zupełnie niezła produkcja, którą myślę, że warto ogrywać. Tam głównym minusem dla mnie było to, że była to gra niestety always online, czyli żeby w nią w ogóle zagrać, wymagane jest połączenie z internetem. No ja jestem malkontentem pod tym kątem, bo oczywiście wielu graczy pecetowych jest do tego przyzwyczajonych, natomiast konsolowcy no chcieliby jednak, że jeśli kupują wersję pudełkową jakiegoś tytułu, to żeby można było w nią bezproblemowo pograć. No a prawda jest taka, że do dzisiaj ten tytuł pozostaje always online, więc jeśli kiedyś tam serwery zostaną wyłączone, to może dojść do sytuacji, jeśli twórcy nie postarają się o stosownego patcha eliminującego ten tryb Always Online, że po prostu będzie można pudełko, czy też właściwie płytę z grą podstawić pod, pod, pod jakiś kubek. Będzie to mogło służyć jako podstawka pod kubek, bo po prostu nie będzie można gry odpalić. Także ja wersję z dwa tysiące piętnastego roku mocno grałem, później sprzedałem, no i czekam, żeby ją odkupić dopiero wtedy, jeśli będzie po prostu wyłączony ten tryb Always Online, bo nie akceptuję tego typu praktyk. No ale koniec już tych dygresji, przejdźmy do Need for Speed Heat. No i muszę powiedzieć, że pierwsze wrażenia, tak mniej więcej godzinę po ogrywaniu tego tytułu, również niestety były bardzo, nawet może nie mieszane, a wręcz słabe, bym powiedział. Po tragicznym Need for Speed Payback, no tutaj niestety również mi się bardzo dużo rzeczy nie podobało, a najbardziej, szczerze mówiąc, na samym początku model jazdy. Natomiast na szczęście gra trochę zyskuje wraz z kolejnymi godzinami grania, no i szybko okazuje się, że początek no trzeba przetrwać. Pytanie oczywiście, czy wielu graczy to zrobi, bo żyjemy trochę w takich czasach, że jeśli komuś gra nie przypadnie do gustu, to najczęściej ją odkłada po prostu po godzinie. Już raczej nikt nie katuje tytułów jak kiedyś, że jeśli kupiliśmy sobie jakiś tytuł, to właściwie ogrywaliśmy go do upadłego, mimo tego, że był po prostu średniaczkiem.
No tym razem trzeba po prostu przetrwać przez sam początek, przetrwać też myślę, że zawiązanie akcji i fabułę i dialogi, bo również pod tym kątem gra niestety nie wygląda jakoś cudownie, no ale po ograniu już tych większych kilkunastu godzin, no mogę potwierdzić, że z czasem gra nieco zyskuje i trochę odrabia tego pierwszego niekorzystnego wrażenia. Także zaczniemy od tego, że oczywiście nie jest to beznadziejny Payback z dwa tysiące siedemnastego roku, no ale mimo wszystko dalej, daleko temu tytułowi do czołowych przedstawicieli gatunku. Oczywiście mówimy o wyścigach typowo arcade'owych, więc w sumie z tytułów obecnych na rynku pewnie najbliżej będzie Forzy Horizon, chociaż szczerze mówiąc Need for Speed Heat to jest tytuł daleko, daleko od Horizonów, więc pod tym kątem myślę, że też ciężko go porównywać. Zaczniemy może od tego, co się udało w Need for Speed Heat, co jest dobre. No i moim zdaniem fajnym patentem jest cykl dnia i nocy, bo zostało to zrobione w ten sposób, że możemy przełączać się pomiędzy dniem i nocą, natomiast jakby jest to trochę utrudnione w nocy, bo w nocy, żeby przełączyć się na dzień, musimy najpierw dojechać do jednej z kryjówek rozmieszczonych na mapie. No i wiąże się to oczywiście z tym, że w nocy możemy być ścigani przez policję, no i nie może być, nie może dochodzić do takich sytuacji, że sobie bezproblemowo przełączymy się na dzień i w ten sposób uciekniemy. Najpierw trzeba zgubić ogon, no i właśnie dostać się do jednej z kryjówek i wtedy można przełączyć się już na tryb dzienny. Natomiast co jest fajnego w ogóle w tym przełączaniu się? Ano to, że za dnia rozgrywamy, można powiedzieć, legalne wyścigi, czyli bierzemy udział w standardowych wyścigach, zdobywamy kasę na nowe samochody, na ulepszenia do posiadanych już samochodów, natomiast noc jest zarezerwowana dla nielegalnych wyścigów, no i dla zdobywania reputacji, bo w Heat liczy się nie tylko właśnie kasa, nie tylko pieniądze, które potrzebne są nam na zdobywanie nowych fur czy ulepszania już posiadanych, ale również reputacja, bo bez tego nie dostaniemy się po prostu do coraz poważniejszych wyścigów, nie będą też dostępne poważniejsze części do modyfikacji swojego samochodu. No generalnie trzeba jeździć zarówno dzień, jak i w nocy. No właśnie w nocy często wyścigi kończą się pościgami ze strony policji. No i to też jest fajne, bo trzeba przyznać, że pojedynki z policją zostały tutaj zrealizowane no naprawdę nieźle. To znaczy policja jest mega nieustępliwa, ma pięć poziomów takich, bym powiedział, no właśnie tych heat, czyli to jest ten, ten tytułowy heat, czyli heat levels, poziomy, można powiedzieć, zainteresowania policji. No i szczerze mówiąc, nawet myślę, że te górne poziomy są nieco przesadzone, bo prawdę powiedziawszy, jeśli już ktoś wskoczy na czwarty lub piąty poziom, to policja jest no niemalże nie do zgubienia. Jest mega mocna w tym tytule. No i muszę przyznać, że wkrada się też tu pewien element takiego, nawet można powiedzieć, hazardu, bo ciekawostką jest to, że można właśnie przejechać sobie jakiś wyścig w trybie nocnym, Załóżmy, że policja zaczyna nas gonić, jeśli wskoczy nam na powiedzmy level drugi, czyli ten heat level dwa, no to będzie to oznaczało, że punkty reputacji zdobyte w pierwszym wyścigu, jeśli je jeśli jakby ogon zgubimy, no to w ten sposób zostaną pomnożone przez dwa. No i ciekawostka jest taka, że oczywiście po zgubieniu policji można co prawda pojechać już do kryjówki i zrealizować swoje punkty, ale można też brać udział w kolejnych wyścigach. No i znowu uciekać przed policją i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób mnożąc sobie wynik reputacji, wynik punktowy, który zdobywamy w nocy. No jest to bardzo fajny patent, muszę powiedzieć, bo często właśnie będziecie się zastanawiać, czy zaryzykować, czy jeszcze jeden wyścig gdzieś tam pojechać, czy poszukać, czy też po prostu udać się bezpośrednio do kryjówki. No to moim zdaniem twórcom się tutaj akurat udało. Wysoko oceniłbym poza tym także tuningowanie samochodów i to zarówno właśnie te ulepszenia mechaniczne, jak i wizualne, bo można tutaj naprawdę, naprawdę sporo zmieniać. Trochę brakuje mi tylko tego, że nie ma dostępu do takich już przygotowanych przez graczy najlepiej ocenianych wizualizacji, jak to na przykład mamy w Forza Horizon. Natomiast prawda jest taka, że zarówno ulepszenia mechaniczne samochodu zostały podzielone na masę kategorii, tutaj jest naprawdę sporo do dopakowywania, no ale również możemy sporo upiększać wygląd swojego pojazdu, czyli element wizualny, te ulepszenia bardziej właśnie rzucające się w oczy, właściwie może nie tyle ulepszenia, co upiększenia swojego samochodu. No pod tym kątem gra jest dość mocno rozbudowana i to również należy moim zdaniem pochwalić. Natomiast problem z Heat jest taki, że właściwie na tych kilku elementach plusy moim zdaniem się kończą, bo niestety cała gra, no może bym powiedział w ten sposób, że co prawda awansowała z poniżej przeciętnej powiedzmy do przeciętnej po kilku godzinach grania, natomiast niestety masa elementów tutaj no, również nie gra moim zdaniem. No i zacznijmy może od fabuły, bo jak zwykle ostatnio, niestety w serii Need for Speed mamy tutaj do czynienia z mega dziecinną fabułą, z słabymi dialogami, również niestety w dużej części ugrzecznionymi, to znaczy no, mi się naprawdę ciężko tego typu rzeczy słucha, bo bierzemy udział niby w jakichś tam nielegalnych wyścigach, niby uciekamy przed policją, niby ci stróże prawa powinni być wymagający i tak dalej, natomiast mamy do czynienia z bardzo ugrzecznionym językiem, śmiesznymi tak naprawdę bohaterami drugo, drugoplanowymi, również nasza postać, którą tak naprawdę możemy wybrać spośród y, chyba kilkunastu nawet awatarów, y, również niestety niczego ciekawego nie pokazuje. No co prawda się odzywa, bo przecież w wersji z dwa tysiące piętnastego roku mieliśmy do czynienia z niemową, natomiast no nie są niestety te dialogi, y, na, nie stoją na wysokim poziomie i bardziej tutaj uszy mi często więdły niż chciałem tego wszystkiego słuchać. Historia też niestety niczego ciekawego sobą nie prezentuje. Znowu mamy kolejną opowiastkę typu od zera do bohatera, niby tam pniemy się po kolejnych stopniach, natomiast wszystkie te postacie, z którymi mamy do czynienia, no niestety niczego ciekawego moim zdaniem nie wnoszą i bardziej właściwie czekałem na koniec tych wszystkich dialogów czy też filmików niż na dalszy ciąg tej całej historii, także pod tym względem niestety nic ciekawego i dobrego powiedzieć nie mogę. W jednej z recenzji usłyszałem coś takiego, że no co prawda jest lepiej niż na przykład w Payback. No okej, no zgodzę się, jest lepiej niż w Payback, natomiast z czym tak naprawdę mamy się porównywać? To jest mniej więcej tak jak z jednym z ostatnich meczów polskiej reprezentacji. Jeśli zagraliśmy tragicznie słabo w meczu z Włochami, no to tak naprawdę jakikolwiek inny wynik w kolejnym meczu już jest odbierany jako lepszy. No i podobnie jest tutaj. No Payback to jest dno moim zdaniem, jeśli chodzi o serię Need for Speed, więc okej, jest lepiej w Heat, natomiast nie jest to moim zdaniem żaden plus. Kolejna sprawa to jest słaby też model jazdy tak naprawdę, bo co prawda to się nieco poprawia wraz z progresem, jak zdobywamy właśnie kolejne coraz to lepsze fury, ulepszenia do tych już posiadanych, no to jakby coraz lepiej zaczyna się jeździć, natomiast początek jest zwłaszcza bardzo słaby. Tutaj generalnie w ogóle nie czuć prędkości, czy jedziemy sto pięćdziesiąt, czy dwieście, czy dwieście pięćdziesiąt na godzinę, tak naprawdę nie ma to większego znaczenia, natomiast zupełnie nie przypadły mi do gustu poślizgi. Mamy tutaj do czynienia oczywiście z totalnie arcade'owym modelem jazdy, czyli o symulatorach jakichkolwiek tutaj w ogóle nie ma mowy, możecie zapomnieć o, czym, o czymś takim, że gra w jakikolwiek sposób odwzorowuje rzeczywistość. Model jazdy tak naprawdę, jeśli miałbym do czegoś przyrównać, to ciekawostka, przyrównałbym go do, dosłownie do Ridge Racerów, czyli mamy tutaj do czynienia z czymś takim, że jedziemy sobie po, po prostym odcinku i jeśli chcemy zrobić poślizg, co prawda gra nas uczy tego, że żeby zrobić poślizg, mamy skręcić i lekko przyhamować, po czym dalej kontynuować właśnie jazdę bokiem. Natomiast prawda jest taka, że wystarczy na chwilę odpuścić gaz skręcając i już samochód wchodzi nam w jakiś taki nienaturalny poślizg i na początku jest to zupełnie, bym powiedział, słabe, zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z najsłabszymi furami. Natomiast z czasem na szczęście nieco się te wrażenia poprawiają, jeśli już jeździmy szybszymi samochodami, nieco więcej przyjemności to sprawia, natomiast prawda jest taka, że ten model jazdy to moim zdaniem znowu jest jeden z najgorszych tak naprawdę modeli w skali no, wielu ostatnich odsłon Need for Speeda. Mi zupełnie nie przypadł do gustu, no wolałbym coś bardziej w stylu właśnie tej edycji z dwa tysiące piętnastego roku. Tam mieliśmy taki standardowy model, można powiedzieć, z N F S-ów, natomiast od tamtej odsłony ludzie z Ghost Games kombinują i moim zdaniem tutaj również przekombinowali. Także model jazdy oceniam mimo wszystko na minus. Mimo tego, że się rozkręca ta gra z każdą godziną, to mi, mi tego typu model jazdy nie przypadł do gustu. I oczywiście rozumiem, że to jest arcade, ja lubię arcade'owe wyścigi, natomiast trudno mi sobie przypomnieć w ostatnich latach wyścigi, które miały słabszy pod tym kątem model jazdy. Śmiesznie też moim zdaniem prezentuje się niszczenie wielu elementów na trasie, bo czy wjedziecie w latarnię, czy w jakieś drzewo, czy w jakiś murek, tak naprawdę wszystko jest niszczone bezproblemowo, przez to przecinamy.
No, trochę się zdążyłem już do tego przyzwyczaić w ostatnich odsłonach Need for Speeda, natomiast moim zdaniem trochę twórcy pod tym kątem jednak przesadzają, bo nawet czołówki z samochodami jeżdżącymi w przeciwnym kierunku, no właściwie czołówek nie ma, to znaczy nasza fura się właściwie ześlizguje z tego typu sytuacji i co prawda trochę zwalnia, natomiast no nie jest to znowu czołówka, która nas na przykład by unieruchomiła. W ogóle mam wrażenie, że w tej odsłonie Need for Speeda kar, tak przysłowiowych oczywiście kar nie ma, bo czy właśnie uderzymy w coś, z reguły po prostu zetniemy jakiś element scenografii i jedynie jakieś, można powiedzieć, domy czy wielkie drzewa nas zatrzymują, natomiast cała reszta jest po prostu ścinana i trochę to wygląda tak, jakbyśmy jeździli przez żyto, a nie przez drzewa. No trochę to śmiesznie wygląda jednak, jak można sobie przejeżdżać na przykład przez drzewa stojące gdzieś tam w pasie zieleni pomiędzy dwiema drogami i wszystko to jest ścinane bezproblemowo. Ja rozumiem, że mamy tutaj do czynienia z arcade'owym wyścigiem, no ale mimo wszystko dalej uważam, że to jest lekka przesada. Poza tym znowu niestety mamy do czynienia z nudnym miastem, to znaczy mamy tutaj Palm City, które prawdopodobnie wzorowane jest na Miami, natomiast niestety ponownie niczym nie zaskakuje. Mamy właściwie puste, wymarłe miasto, jakieś pojedyncze samochody przejeżdżające ulicami. No w ogóle nie jest to, nie wygląda to ciekawie, tym bardziej, że także jeśli chodzi o same wyścigi, no to niczym Need for Speed Heat nie zaskakuje. No mamy co prawda standardowe wyścigi, sprinty, wyścigi terenowe, oczywiście drift i tak dalej, i tak dalej, natomiast niczego nowego tutaj nie znajdziecie. W mieście samym w sobie też trochę mnie irytowało to, że niewiele jest do zrobienia. Co prawda można tutaj doszukać się jakichś pojedynczych znajdziek w rodzaju banerów reklamowych do rozwalania, czy też takich stickerów na samochód do szukania takich, to jest właściwie w formie naklejek do malowania później samochodu. No i oczywiście jakieś pojedyncze wyzwania w rodzaju krótkich prób driftowych i tak dalej, natomiast to wszystko już było w wielu tytułach, generalnie nie bawi i jak dla mnie trochę brakowało mi motywacji do tego, żeby w ogóle jeździć po tym mieście. Przydałoby się coś takiego, że jeśli wykonujemy odpowiednie ewolucje, jeśli przeciskamy się na przykład pod prąd, no to zyskujemy jakieś punkty, które później nam się przydają chociażby do budowania reputacji, czy też rozbudowywania swojej fury i tak dalej, i tak dalej. No generalnie nie ma po co właściwie po tym mieście jeździć i jeśli tylko mamy możliwość skorzystania z szybkiej podróży, czyli z teleportu, no pe- pewnie większość z Was będzie z tego typu elementu korzystać. No ja przynajmniej korzystałem i po prostu skracałem sobie jak najbardziej drogę do kolejnych wyścigów, bo po prostu nie ma sensu jeździć po Palm City w tej grze. No i na koniec jeszcze słówko o policji, bo co prawda na początku trochę ją pochwaliłem, natomiast z czasem muszę też przyznać, że moim zdaniem została tutaj trochę jednak policja przegięta, bo fajnie, że co prawda, że jest mocna i nieustępliwa, natomiast mimo wszystko można tutaj dostrzec wielokrotnie, że policja oszukuje i na, zwłaszcza na tych wyższych poziomach ym, heat, no niestety jest właściwie nie do zatrzymania. Tutaj śmieszy mnie trochę to, że pojawiają się w sieci filmiki w rodzaju uciekłem policji na piątym poziomie, No, coś w tym jest, że generalnie trochę zostało to wszystko przegięte i niestety można odnieść wrażenie, że im wyższy poziom, tym policja coraz bardziej zaczyna oszukiwać. Nie wiem, być może zostało to zrobione specjalnie, żebyśmy tak szybko nie pieli się w górę, żebyśmy nie zdobywali tak mocno mnożników reputacji, natomiast mimo wszystko policja została tutaj troszeczkę przegięta. No i jeszcze parę zdań o oprawie, bo moim zdaniem ona również pozostawia trochę do życzenia. No, jeśli chodzi o oprawę graficzną, to sami to wszystko widzicie. No, generalnie mamy do czynienia z pustym miastem, poziom szczegółów również nie zachwyca. Tak naprawdę mam wrażenie, że to jest cały czas ten silnik, który był wykorzystywany już w dwa tysiące piętnastym roku. No i co prawda wtedy, zwłaszcza w tych wyścigach nocnych, nawet to robiło dobre wrażenie i muszę powiedzieć, że jak na tamten czas prezentowało się to naprawdę nie najgorzej, no to czas niestety płynie i dzisiaj już Need for Speed Heat to pod kątem oprawy graficznej co najwyżej średniaczek moim zdaniem. Też irytujące jest trochę to, że mimo tak wcale nie jakiejś powalającej oprawy graficznej na tych mocniejszych konsolach odchodzącej już generacji, a ogrywałem Heat na Xboxie One X, no gra utrzymuje tylko trzydzieści klatek na sekundę. No myślę, że to nie jest jakieś wielkie osiągnięcie, biorąc pod uwagę poziom szczegółowości tutaj, jaki nam zaserwowano. Także dla mnie, jeśli chodzi o oprawę graficzną, co najwyżej jakieś pięć czy sześć na dziesięć bym wystawił, bo niczym szczególnym Heat nie zaskakuje. Jeśli z kolei chodzi o oprawę muzyczną, no to tutaj również niestety wiele dobrego nie mam do powiedzenia, bo co prawda, jeśli chodzi o samą muzykę, to w wersji nocnej miasta, czyli w trybie nocnym, jest nawet nie najgorzej. Można się doszukać kilku niezłych licencjonowanych kawałków, to niestety już podczas dnia z reguły przygrywa nam jakiś latynowski pop, czy też niektórzy określają to jako latynowskie disco polo. No ciężko się tego wszystkiego słucha. Ja wiem, że to oczywiście jest kwestia gustu, natomiast moim zdaniem no wiele innych arcade'owych wyścigów tutaj pod tym kątem zupełnie dużo lepiej wypada. Już nawet nie wspominam o Forzy Horizon, gdzie mamy kilka rozgłośni radiowych, można sobie dobrać muzykę pod swoje preferencje i tam moim zdaniem jest to zrealizowane najlepiej, natomiast tutaj w wersji właśnie dziennej często muzyka mnie bardziej irytowała niż zachęcała do dalszej rozgrywki. Będę już powoli przechodził do podsumowania, no i muszę powiedzieć, że ostatecznie Need for Speed dla mnie to taki poprawny średniaczek, to znaczy od biedy pograć można, ale bardzo kiepskie pierwsze wrażenie, no myślę, że odrzuci wielu z Was od ekranu. Ci, którzy przetrwają, myślę, że ich ocena nieco zostanie podbita, bo dla mnie z gry mniej niż przeciętnej, no nota awansowała do poziomu, który oglądacie w tym momencie na swoim ekranie. I tak moim zdaniem jest nieźle, bo po tych pierwszych minutach spodziewałem się, że nie wytrzymam długo, zwłaszcza słuchając tych słabych dialogów i męcząc się w początkowym wozie, który jest zupełnie niedopalony i model jazdy tam naprawdę pozostawia na samym początku wiele do życzenia.
Natomiast z czasem trochę się do gry przekonałem, natomiast na pewno nie na tyle, żeby wystawić jej wysoką notę. No dla mnie jest to gra właściwie przeciętna, od biedy, tak jak Wam wspomniałem, pograć można, tylko podstawowe pytanie jest takie, po co się w sumie interesować tym tytułem, skoro na rynku jest kilka odsłon Forzy Horizon, czy też mamy inne odsłony Need for Speeda, które będziemy zupełnie lepiej wspominać. No na pewno nie jest to właśnie gra, którą będę wspominać po latach, do której będę z przyjemnością wracać. Przecież ukazywały się już świetne odsłony tej serii, jak chociażby nieśmiertelne Need for Speed Underground, zupełnie niezłe Most Wanted, czy też chociażby właśnie Hot Pursuit wspomniany, którego zremasterowaną wersję Wam będę niebawem omawiał. Do tych edycji no naprawdę z dużą przyjemnością wraca się po latach i nawet, nawet nieźle się, można powiedzieć, starzeją nawet te najstarsze odsłony, o których Wam wspomniałem. Natomiast Need for Speed Heat to taki przeciętniak, którego myślę, że nikt po latach pamiętać nawet nie będzie. Gra równie dobrze moim zdaniem mogłaby się nie ukazać, podobnie jak na przykład właśnie ten Payback z dwa tysiące siedemnastego roku, podobnie jak chociażby taki Need for Speed The Run, czyli edycja jeszcze sprzed kilkunastu lat, która również była słaba i która no, nic nie wniosła właściwie do tej serii. Także podsumowując, pograć co prawda od biedy można, natomiast pamiętajcie o tym, że pierwsze wrażenie jest niekorzystne. Jeśli będziecie chcieli się przez nie przebić, no to musicie po prostu zacisnąć zęby. Czy kupić? Moim zdaniem nie, to znaczy jest to zbyt średnia moim zdaniem gra, żeby rzucać się na nią, a już na pewno nie w jakichś wysokich cenach. Być może kiedyś tam na przecenie można dodać ją do swojej kolekcji, ale nic wielkiego się po tym tytule raczej nie spodziewajcie. To tyle ode mnie na dzisiaj. Dajcie znać oczywiście, co wy myślicie o Need for Speed Heat, bo zapewne wielu z Was miało styczność z tą odsłoną. Natomiast ja już niebawem dostarczę Wam recenzję Need for Speed Hot Pursuit Remastered, no i myślę, że o tamtym tytule będę w stanie więcej dobrego powiedzieć niż o wersji Heat. Dzięki jeszcze raz za uwagę i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się.